Dzień dobry, witam serdecznie na konferencji prasowej Koła Poselskiego Konfederacja. Dzisiaj zaczynamy wolnościowo. Przedstawiamy nasz pierwszy projekt ustawy w nowej kadencji Sejmu. Projekt odmienny od tego, co nam przedstawia ugrupowanie rządzące. Jest to projekt dotyczący podniesienia kwoty wolnej od podatku. Projekt ustawy, którego celem jest związanie kwoty wolnej od podatku z płacą minimalną. Chcemy, żeby kwota wolna od podatku w Polsce wynosiła dwunastokrotność miesięcznej płacy minimalnej. Jest skandalem, ogromną niesprawiedliwością społeczną, podatkową, by osoby w Polsce, które nie zarabiają minimum egzystencjalnego, nie zarabiają nawet tej pensji minimalnej, którą rząd, Sejm ustala, płaciły podatek dochodowy. I w kwestii tej sprawiedliwości kwoty wolnej od podatku jesteśmy daleko za krajami trzeciego świata, daleko za Tanzanią, za Kambodżą, za Nepalem. Pomimo tego, że kolejne ugrupowania obiecywały w kampaniach wyborczych podniesienie tej kwoty wolnej od podatku. Dlatego proponujemy, by ta kwota wolna od podatku na, od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku wynosiła ponad trzydzieści tysięcy złotych i była waloryzowana bez konieczności zmieniania ustaw. Była związana z pensją minimalną, co da nam poczucie sprawiedliwości, sprawiedliwości podatkowej, by ci, którzy nie zarabiają więcej niż pozwala na to, pozwala na to możliwości podatkowe, nie płacili od tego podatku dochodowego. To jest nasz projekt, mamy pod nim już jedenaście podpisów naszych posłów, no i liczymy na to, że w polskim Sejmie jest więcej wolnościowców, więcej zwolenników niższych podatków niż w samo koło Konfederacja. Poproszę, by głos zabrał Artur Dziambor, poseł Konfederacji.
Szanowni Państwo, e, chciałem powiedzieć jedną rzecz na temat naszego prezydenta Andrzeja Dudy, który w swojej kampanii wyborczej zaproponował i powiedział, że to będzie najważniejsza rzecz zaraz po jego prezydenturze. Jeżeli tego nie zrobi, to zrezygnuje ze swojego stanowiska. Zaproponował kwotę wolną od podatku na poziomie ośmiu tysięcy złotych. Projekt został rzeczywiście złożony, nie został przyjęty przez rząd w taki sposób, w jaki było to promowane. Niestety pan Andrzej Duda jako prezydent okazał się nieskuteczny nawet w tak błahej sprawie. A dzisiaj Konfederacja zawstydziła prezydenta Dudę i zaproponowała kwotę wolną od podatku ponad trzydzieści jeden tysięcy złotych. To jest według nas absolutnie podstawowa sprawa dla odpowiedzialnego rządu i dla rządu, który dba o pracownika, ponieważ ten rząd, rząd Prawa i Sprawiedliwości, to jest rząd, który zawsze stawia się po stronie tych naj, najsłabszych, najbiedniejszych. Więc my właśnie w tym momencie żądamy od Prawa i Sprawiedliwości, żeby postawili się naprawdę po stronie tych właśnie najbiedniejszych i najbardziej potrzebujących i zwolnili ich z podatku dochodowego. Dziękuję bardzo.
Poseł Michał Urbaniak.
Szanowni Państwo, to co warto też zaznaczyć przy tej kwocie wolnej od podatku, to to, że nawet w krajach zachodnich, w krajach dobrobytu, gdzie są też wysokie socjale, kwota od podatku mimo wszystko w większości jest wyższa. Tutaj przykładem może być na przykład Wielka Brytania. Warto pamiętać też o tym, że właśnie kwota wolna od podatku to jest zadbanie o tych najmniejszych, zadbanie o tych, którzy często najgorzej radzą sobie na rynku pracy, niekoniecznie są w stanie znaleźć coś lepszego i my jako Konfederacja właśnie dzięki temu jesteśmy w stanie ich odciążyć, pomóc im w reperowaniu swojego domowego budżetu. Więc z punktu widzenia całego też narodu jest to słuszna koncepcja, dlatego Konfederacja będzie zbierać podpisy pod uchwałą. Dziękuję.
Szanowni Państwo, ten projekt autorstwa Sławomira Mentzena, wiceprezesa partii Korwin, jednego z liderów Konfederacji, w zasadzie najpopularniejszego w mediach społecznościowych, przynajmniej doradcy podatkowego, został przygotowany już w trakcie kampanii wyborczej. W trakcie kampanii wyborczej, w której słyszeliśmy z ust ugrupowania rządzącego o obniżce podatków. Pierwsze posiedzenie Sejmu, mamy trzy projekty ustaw. Jeden dotyczący podniesienia akcyzy, drugi dotyczący podniesienia składek Z U S i trzeci dotyczący grabieży Funduszu Demograficznego. Tylko Konfederacja przedstawia tutaj wolnościowy postulat. To podniesienie kwoty wolnej od podatku to jest pierwszy krok na drodze do całkowitej likwidacji podatku dochodowego. Głos zabierze także poseł Dobromir Sośnierz.
Pobieranie przez państwo prowizji od cudzych wynagrodzeń w ogóle dla nas jako wolnościowców budzi wątpliwości, a już pobieranie przez państwo prowizji od wynagrodzenia, które samo to państwo uznało za minimalne, za niezbędne do przeżycia dla obywatela, to już jest to kompletny absurd. W dodatku powstaje takie podejrzenie, że politycy jak za każdym razem jak podnoszą płacę minimalną, to nie robią tego bezinteresownie, bo ich prowizja w ten sposób też rośnie. No więc żeby takie szpetne podejrzenia przestały się w przestrzeni publicznej pojawiać, no to my pomożemy uwolnić się rządowi od tej, od tych podejrzeń i dzięki, dzięki naszemu projektowi rząd, podnosząc płacę minimalną, nie będzie już czerpał z tego tytułu korzyści i to, myślę, oczyści atmosferę wokół tej sprawy. Dziękuję.
Czy mają Państwo pytania?
Mówimy, konstytucja gwarantuje nam równość społeczną, a jednocześnie posłowie są, mają wyższą kwotę od podatku zwolnioną, natomiast zwykły obywatel ma dużo niższą. Jak to się ma z równością społeczną? Jakie jest stanowisko Konfederacji jako posłów?
Wyrównamy tę kwotę dzięki temu.
Czy chcecie zrównania kwoty? Tak samo dla posłów, jak i dla obywateli.
Rzeczywiście z uwagi na nieopodatkowanie diet poselskich, które przez wielu ekspertów nie są uznawane jako typowa dieta, taką, którą ma się jak się jedzie w delegację, dochód posłów nieopodatkowany jest dziesięciokrotnie wyższy niż nieopodatkowany dochód e, zwykłych obywateli. Ten projekt dziesięciokrotnie zwiększa kwotę wolną od podatku dla zwykłych obywateli i pozwala, pozwala, że tak powiem, korzystać z tak wysokiej kwoty, jaką nieopodatkowanej, jaką cieszą się także posłowie.
Nie chcemy przywilejów podatkowych dla posłów, nie chcemy przywilejów podatkowych dla siebie.
Ale je, tego od Grzegorza Brauna oczekuję.
Chcemy, chcemy więcej pieniędzy w rękach polskich obywateli, naszych rodaków, bliźnich, a to znaczy mniej pieniędzy w rękach urzędników, bo jak rząd mówi, że nie da, to nie da, a jak mówi, że da, to mówi.
Aha. A jeszcze jedno pytanie dotyczące zusu, bo zwykły obywatel płaci ZUS, później płaci jeszcze, pobierając skład, emeryturę, płaci jeszcze dodatkowy podatek, a sędziowie są zwolnieni z opłacania zusu, a jednocześnie później mają emeryturę.
Cała konstrukcja ustrojowa Rzeczypospolitej trzeciej pół opiera się na zasadzie są równi i równiejsi. My nie ruszamy waszych, wy nie ruszacie naszych. Tylko Konfederacja jest w istocie prawdziwie i konsekwentnie za wolnością i równością obywateli wobec prawa.
Ja tylko przypomnę w odpowiedzi na pana pytanie, że sędziowie nie tylko nie płacą podatków od otrzymywanego, otrzymywanej emerytury, która w rzeczywistości jest wynagrodzeniem, tak zwanym stanem spoczynku, ale również przez całe życie nie odprowadzają składek emerytalnych ze względu na specjalny system zabezpieczenia społecznego, który jest rodzajem nadanego przywileju społecznego, odziedziczonego po P R L. Jest to, jest to wiele, jest to wiele takich przywilejów, które są niezasłużone.
Trzeba iść, premier jest już w ławach.
Musimy chyba powoli kończyć, ponieważ za moment będzie expose pana premiera.
Premier jest już w ławach.
Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo.
Ktoś ma zgrzewkę Red Bulla może, bo...